Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam, jakie warzywa i owoce mogą jeść świnki morskie. Więc tak, warzywa, które mogą jeść świnki morskie, to jest pomidor, sałata rzymska, papryka, rzodkiewka, ale nie może być ostra, marchewka, burak, pietruszka, dynia, mm, brokuły, y, seler, pasternak, jarmuż i cukinia. A owoce, które mogą jeść świnki morskie, y, jest, są to jabłka, arbu, arbuzy, banany, winogrona, ym, bez pestek winogrona, y, owoc czarnej porzeczki, owoc dzikiej róży, żurawina, czarny bez i owoc aronii. Więc to tyle na dzisiejszym filmie. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. To na razie.